Wilki od wieków budziły zarówno strach, jak i podziw, pojawiając się w mitach, legendach i rzeczywistych historiach. W kulturze wielu narodów przypisuje się im niezwykłą inteligencję, lojalność i zdolność do życia w ścisłej hierarchii. Istnieją doniesienia o przypadkach, gdy wilki miały opiekować się ludzkimi dziećmi, traktując je jak członków własnej watachy. Najsłynniejsza legenda opowiada o Romulusie i Remusie, założycielach Rzymu, których według mitu wykarmiła wilczyca. Wilki to drapieżniki, które polują w dobrze zorganizowanych grupach, wykorzystując strategię i współpracę. Ich sukces łowiecki opiera się na komunikacji, precyzyjnym planowaniu i dobrym zgraniu członków watachy. Silne więzi rodzinne sprawiają, że wilki troszczą się o siebie nawzajem, starsze osobniki uczą młodsze, a cała grupa wspólnie wychowuje szczenięta. Chociaż wydaje się to niemożliwe, to zdarzały się przypadki, gdy ludzkie dzieci zostały wychowane przez wilki. Jednym z najbardziej znanych przypadków była historia dziecka z Indii. Dina był chłopcem, który w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku został odnaleziony w dżungli w Indiach, po tym jak zaginął w bardzo młodym wieku. Chłopiec spędził kilka lat w dziczy, gdzie żył w towarzystwie wilków. Kiedy został odnaleziony przez ludzi w dżungli, jego zachowanie było bardzo dzikie. Chodził na czworakach, nie potrafił mówić, a jego sposób poruszania się przypominał bardziej wilka niż człowieka. Chłopiec przejawiał też inne cechy dzikiego zwierzęcia, takie jak jedzenie surowego mięsa i nieufność wobec ludzi. Po jego odnalezieniu Dina został zabrany do wioski Saniczar, gdzie się nim zaopiekowano. Początkowo był bardzo dziki i nie reagował na ludzki kontakt. Z czasem, dzięki troskliwej opiece, udało się go częściowo socjalizować, ale chłopiec nigdy do końca nie odzyskał pełnej zdolności życia w ludzkim społeczeństwie. Pozostał w wielu aspektach zachowań zbliżony do dzikiego zwierzęcia. Historia Diny jest dobrze udokumentowana w raportach z dziewiętnastego wieku, w tym przez misjonarzy i lekarzy, którzy badali przypadki dzieci wychowanych przez dzikie zwierzęta. Przypadek tego chłopca jest jednym z najsłynniejszych, jeśli chodzi o dzieci wychowane przez wilki i ogólnie przez zwierzęta. W historii pojawiały się różne, mniej lub bardziej udokumentowane przypadki, gdy wilki lub inne zwierzęta wychowywały ludzkie dzieci. Choć wiele z tych opowieści jest otoczonych tajemnicą, niektóre zostały opisane przez badaczy, którzy dokumentowali takie przypadki. Jak to możliwe, że dzikie drapieżniki zaopiekowały się dzieckiem, przecież dla nich mógłby to być łatwy posiłek. Te niezwykłe historie wciąż fascynują, pokazując, że natura i zwierzęta wciąż mogą nas zaskoczyć w sposób, który ciężko nam wyjaśnić. Może nawet dzikie zwierzęta potrafią mieć więcej empatii, niż się nam wydaje.